Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Daily Bread, tym razem w niedzielę, w piątą niedzielę wielkanocną i przed dzisiejszą Ewangelią, we wcześniejszych fragmentach, gdybyśmy czytali Ewangelię Jana, dowiadujemy się, że Jezus zapowiada zdrajcę, mówi o swojej śmierci, mówi o zaparciu się Piotra. I teraz wchodzi nasza Ewangelia. Uczniowie więc są bardzo zalęknieni. Uczniowie, pomimo tego, że z Jezusem chodzili przez 3 lata, nie wiedzą, co zrobić, są w kropce. Dlatego Jezus zaczyna od słów: niech się nie trwoży wasze serce. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. Zobaczmy, co to jest w ogóle za pytanie. No do ludzi, którzy z Jezusem byli tak blisko, którzy przecież też byli pobożnymi Żydami, więc swoje życie poświęcali Panu Bogu, trwali na modlitwie w świątyni, w synagogach, modlili się po to, aby spełniać prawo i swoje obowiązki modlitewne. Do takich ludzi Jezus kieruje pytanie, czy wierzycie w Boga, czy wierzycie we mnie? Dlaczego to pytanie? Jezus widzi bardzo ważną rzecz, która dzieje się w sercach apostołów. Oni próbują uzależnić swoją wiarę w tym momencie od uczuć i emocji, jakie im towarzyszą. A to jest bardzo niebezpieczna droga. Ona prowadzi do zguby, co było często widać u apostołów, którzy pomimo, że słuchali Jezusa, w pewnych momentach albo zaprzeczają Mu, wypierają się Go, albo proponują Mu inną drogę, pod wpływem emocji Piotr choćby atakuje strażnika, ucinając mu ucho. Jezus więc, widząc, co dzieje się w ich sercach, widząc, że tam jest dużo lęku i niepokoju, pewnej niewiadomej, mówi im innymi słowy: przestańcie bazować na tym, co teraz macie w sercach. Popatrzcie na mnie. Skierujcie wzrok na mnie. Wierzcie we mnie. Wierzcie w Boga. Niech to wam wystarczy. Bo inaczej zły duch łatwo was zwiedzie. Droga duchowego wzrostu ma w sobie część oczyszczającą. Na czym ona polega? Między innymi właśnie na tym, aby uniezależnić swoją wiarę od uczuć, jakie mi towarzyszą. Póki buduję swoją wiarę na moich emocjach, moja wiara jest wiarą dziecka. Ona będzie od tego uzależniona, tego jak się czuję. I będąc na uwielbieniu, widząc, słuchając pięknej muzyki, widząc kolorowe światła, wyciemniony kościół, mnóstwo ludzi, będę uważał, że jestem blisko Pana Boga, bo będę podnosił ręce, bo będę śpiewał, bo jest w ogóle super klimat.
A w momencie, kiedy będę sam i będę musiał klęknąć na modlitwę i wpatrywać się w krzyż, ta modlitwa będzie mi się wydawała bezowocna i bezsensowna, ponieważ nie towarzyszą mi tam żadne uczucia. Kiedy będę szczęśliwy, będę modlił się długo i będę w stanie czynić dobre uczynki. Kiedy będę smutny, będę skracał moją modlitwę, bo będzie ona mi się wydawała niemiła Panu Bogu. I tak będąc 30-40 lat w kościele, we wspólnocie, w formacji, będę w stanie w momencie, kiedy coś mi nie wyjdzie, porzucić moją wiarę, uważać, że Pan Bóg mnie nie kocha, że nie jest blisko mnie. To wszystko dlatego, że bazuję na uczuciach. Kto więc w obecnych czasach kryzysu, epidemii będzie miał największe trudności w wierze? Ludzie niewierzący? Nie. Dlatego, że oni albo będą dalej trwać w swoich przekonaniach, albo może w jakiś sposób coś ich poruszy i będą chcieli zastanowić się nad swoim życiem i może coś zmienić. Największe trudności będą przeżywali ludzie, którym wydaje się, że są wierzący, ale tej wiary tak naprawdę nie praktykują na co dzień bardzo głęboko i nie próbują wejść w prawdziwy kontakt z Panem Bogiem, w relację przyjaźni, w relację synowską. Bo dopóki było dobrze, wszystko było ok, oni trwali w swojej strefie komfortu, wydawało im się, że złapali Pana Boga za piętę. No przecież się modlą, przecież się czasem spowiadają, tradycyjnie chodzą w niedzielę do kościoła, ale ich codzienne życie za tą wiarą nie szło. Ta wiara bazowała na emocjach, na tradycji. Póki wszystko jest ok, ja daję coś Panu Bogu, ale tylko w ograniczony sposób i kiedy rzeczywiście mam czas. Kiedy natomiast przychodzi kryzys, ci ludzie zaczną poddawać swoją wiarę w wątpliwość. No bo dlaczego Pan Bóg nas nie uratował? Dlaczego Pan Bóg nam nie pomaga? Dlaczego straciłem pracę? Pana Boga nie ma. I wtedy rzeczywiście sami będą przeżywali kryzys swojej wiary, bo do tej pory bazowali po prostu na rzeczach zewnętrznych i na emocjach, jakie im towarzyszyły. Zobacz dzisiaj na swoje życie. Czy ty starałeś się pracować nad tym, aby uniezależnić swoją wiarę od uczuć? Pamiętaj, one mogą wspomagać twoją wiarę. One mogą cię pocieszać, umacniać, ale nie mogą być jej fundamentem. Zobacz na swój obecny stan, może właśnie na kryzys, który przeżywasz i sprawdź, czy przypadkiem nie jest on spowodowany właśnie tym, że do tej pory, kiedy było wszystko dobrze, uważałeś, że twoja wiara się rozwija. Ale kiedy nagle towarzyszą ci uczucia lęku, trudności, smutku, uważasz, że Pana Boga nie ma, że się od ciebie oddalił, że cię zostawił, wystawił na zbyt wielką próbę. Trzeba to oddzielić i budować swoją wiarę wpatrując się tylko w Jezusa, nie patrząc na emocje, ale na to, co niesie błogosławieństwo, jakie Pan Bóg nam dzisiaj daje. Trzymajcie się, kochani, dużo dobra i błogosławieństwa życzę Wam w kolejną niedzielę wielkanocną i zachęcam Was również do śledzenia innych serii, choćby Przetartego Szlaku, żeby również rozważać słowa zawarte w książce o naśladowaniu Chrystusa.
Nagrałem ten odcinek, odłączyłem wszystko, siadłem do komputera, zacząłem to obrabiać i nagle patrzę, matko, to jest 50. odcinek Daily Bread. Więc ubrałem się ponownie, podłączyłem wszystko i chciałbym wyrazić wielką radość z tego, że już 50 odcinków jesteśmy razem. Więc jakbym powiedział na koncertach, wielkie gratulacje i brawa dla najlepszej publiczności Daily Bread. Tak jest. Dziękuję Wam bardzo, <laughs> a tak w zasadzie oczywiście śmiechem, żartem. Tak w zasadzie mam takie pytanko. Ciekaw jestem, czy jest ktoś ze słuchaczy, kto obejrzał prawie wszystkie odcinki, albo może nawet wszystkie Daily Bread. Kto był z nami prawie codziennie? Jak tak, to zachęcam, żeby napisać o tym w komentarzu. A tak na poważnie to cieszę się z tego, że 50. odcinek wypada właśnie w niedzielę i dlatego dzisiaj szczególnie Wam wszystkim obiecuję moją modlitwę, dziękując Panu Bogu za to, że możemy się spotykać i rozważać Słowo Boże. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajcie się z Panem Bogiem!